Cześć wszystkim, witam Was ponownie na moim kanale, tym razem w dwa tysiące siedemnastym, po raz pierwszy w tym roku. Dzisiaj mam dla Was takie jakby podsumowanie ogromne całego roku, czyli ulubieńcy dwa tysiące szesnastego. Mam nadzieję, że widzicie już jakość lepszą już po poprzednim filmiku i jako pierwszy ulubieniec wędruje mój nowy aparacik, mój prezent świąteczny, właśnie którym nagrywam teraz film. Jest to Sony Alpha pięć tysięcy. No i dostałam go od mojego najlepszego chłopaka na całym świecie, któremu bardzo dziękuję. Jeżeli śledzicie mnie od dawna, to widziałyście, jak wyglądają moje filmy. No ale jeżeli się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. I ten aparat czuję, że zmieni cały mój vlog, bo i mogę nim robić piękne zdjęcia i nagrywać. Mogę sobie tym robić selfie i widzieć, co robię, także mam nadzieję, że zauważycie tą wielką zmianę. A teraz lecimy do pokazywania kosmetyków. E, najpierw będę mówić o pielęgnacji, później o akcesoriach, a na końcu o makijażu. Będę się też starała tak cenowo poukładać od najtańszych produktów do najdroższych. Najpierw pielęgnacja. Pierwszą rzeczą jest olej kokosowy. E, nieważne z jakiej firmy, po prostu olej kokosowy tłoczony na zimno, nieoczyszczony, pachnący kokosem. Jest dobry po prostu na wszystko. Kolejnym produktem jest woda termalna. Aktualnie używam wody termalnej z La Roche-Posay, którą teraz właśnie widzicie. Mam po niej bardzo nawilżoną twarz, mniej wyprysków i, i tych suchych skórek na buzi. No i tyle. I teraz coś, co uratowało moją twarz. I jest to krem z La Roche-Posay Extra Rich. Jeżeli oglądacie mnie od dłuższego czasu, to pewnie zauważyliście, że jakieś trzy cztery miesiące temu coś się stało na mojej twarzy. Nie wiem, o co chodzi, jadłam tak samo, stosowałam te same kosmetyki. Nagle zaczęły mi wyskakiwać wypryski. Tutaj, tutaj, pełno na policzkach, na brodzie, to po prostu była masakra. No i zmieniłam krem. Kremów zmieniałam kilka, jeden był za mało nawilżający, drugi był jakiś pieczący i tak trochę się męczyłam, męczyłam, męczyłam i w końcu zobaczyłam, to było na przecenie, mówię, biorę. Dwa tygodnie i zaczęłam widzieć mega różnicę. No i jak tylko odstawiłam ten krem, problem powrócił, więc wiem, że to na pewno jest to. Także polecam bardzo przetestować, bo nie jest aż tak drogi, kosztuje chyba pięćdziesiąt złotych, a jest mocno wydajny, mocno nawilżający. Jeżeli macie problem z suchą skórą, tak jak ja, to jest super. Oprócz tego, że olejuję włosy olejem kokosowym, to jeszcze trzeba je czymś myć. Są to produkty Sleek Line Professional Repair and Shine i jest to linia Repair. I jeszcze do tego mam odżywkę i tą odżywkę pokazywałam Wam jakoś rok temu. Tu macie w i albo po tej, albo po tej stronie, nie wiem, po której to i jest, chyba po tej.
Mi się wydaje. Macie właśnie filmik, Wam wyskoczy, jak ta odżywka wygląda, bo też o niej już mówiłam. Teraz będę mówić o akcesoriach. Jako pierwsze idą gąbki. Na pierwszym miejscu ląduje gąbka z firmy Intervion. Mam jeszcze takie dwa opakowania, <laughs> bo bardzo mi się ta gąbka spodobała. Wiecie, dlaczego ląduje na pierwszym miejscu? Za cenę. Jest mega miękka, możecie zobaczyć, jak ją mogę ściskać. Nie jest tak miękka jak Beauty Blender, no ale Beauty Blender kosztuje prawie osiemdziesiąt złotych. A to kosztuje dziesięć. dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć dokładnie. Pierwszy raz tą gąbkę kupiłam w świecie udanych zakupów. Są to takie Chińczyki u nas w Olsztynie, nie wiem, czy w innych miastach też takie są. Drugi raz znalazłam ją w Raście. Tak, w Raście u nas na osiedlu. Także też ją wzięłam i wzięłam wtedy takich więcej. Dałam mamie, dałam cioci, dałam siostrze. Jakość tej gąbki w porównaniu do innych gąbek, innych marek, nie mówię tu o Beauty Blenderze, bo Beauty Blender jest nadzwyczaj miękki, ale tą gąbkę miękkością mogę porównać do gąbki z Sephory. Różnią się strukturą, ale są podobnie miękkie. I gąbka z Sephory kosztuje troszeczkę chyba ponad pięćdziesiąt złotych, a ta gąbka kosztuje dziesięć. dziesięć złotych. Jeszcze Wam tylko chciałam powiedzieć, że to nie są trzy gąbki, których używam i więcej gąbek nie próbowałam. Próbowałam gąbki z Inglota dwa razy, dwa podejścia były. Próbowałam gąbek z Golden Rose, próbowałam gąbek z Natury, próbowałam gąbek z AliExpress. Naprawdę dużo, dużo, dużo gąbek przeleciało przez moje ręce. A ta gąbka po prostu zachwyciła mnie miłość od pierwszego wejrzenia. Cenowa przede wszystkim. No na drugim miejscu oczywiście przez swoją cenę ląduje Beauty Blender. Beauty Blender no jest najbardziej mięciutką gąbeczką, jaką dotykałam w życiu. Chłonie bardzo mało podkładu, ale gdybym miała teraz wybierać, wybrałabym inny kolor, bo patrzcie, co się dzieje. Ona, jest, ona i tak już jest czysta, wyczyszczona na maksa, jak tylko można. I ostatnią gąbką jest gąbka z Sephory i pokazuję Wam ją nie ze względu na cenę, nie ze względu na miękkość, a ze względu na jej oryginalny kształt. Nie wiem, ja nie widziałam jeszcze takiej gąbki. Jest nią bardzo fajnie malować, e, szczególnie okolice oczu i okolice tutaj nosa. E, ten punkcik i ten punkcik, one dojadą wszędzie. Cenę ma taką. I teraz będę jeszcze mówić o rzęsach. Bardzo często pytacie mnie o rzęsy, jakie, skąd, gdzie. Już Wam mówię. AliExpress. Każda para kosztowała mnie mniej niż siedem złotych na pewno. Taka podstawowa cena rzęs to jest około pięć sześć złotych, czasami można nawet kupić za dolara. Skoro mamy już za sobą pielęgnację i akcesoria, no to czas na makijaż. Na początek pokażę Wam moje trzy ulubione tegoroczne korektory. Tej palety używam troszeczkę więcej niż miesiąc, ale już zdążyła mnie zachwycić. Jest to paleta z N Y X-a z sześcioma kolorami korektorów w odcieniu zero cztery. No, nadaje się na każdą okazję, na każdą niedoskonałość, na każdego pryszcza, każdy cień pod oczami, każde pęknięte naczynko. Kolejnym produktem jest korektor Perfect Stay dwadzieścia cztery z Astora. Jest to zero zero jeden Ivory i ja go uwielbiam nakładać pod oczy. Nie jest ciężki, można go stosować też jako bazę na powiekę. No i idealnie rozświetla sferę pod oczami. No i na sam koniec bardzo ciężki korektor, ale mistrz krycia. Gotcha Covered z N Y X-a. Nie każdemu posłuży jako korektor pod oczy, bo jest bardzo ciężki, może się chować w zmarszczkach, ale jeżeli chodzi o jakieś zmiany trądzikowe, o jakieś syfki, pęknięte naczynka, to radzi sobie z tym no po prostu najlepiej ze wszystkich korektorów, które miałam. Skończyłyśmy mówić o korektorach, to teraz czas na podkłady. Mam cztery z różnych czterech firm i zaraz Wam pokażę, za co je kocham. Najpierw najbardziej kryjący jest to Smashbox Studio Skin. Ten podkład naprawdę pięknie kryje, jest idealny na imprezy, no jednak na co dzień dla mnie za ciężki, ja po prostu nie lubię mocnego krycia na co dzień. Nie wiem, mam wtedy takie wrażenie suchej skóry, bo ja mam ogólnie bardzo, bardzo, bardzo super suchą skórę, ale jest cudowny, daje po prostu mega duże krycie z taką natural-, z nutą naturalności takiej. O, i taki ma kolor. Następnym, jeżeli chodzi o krycie, jest podkład z N Y X-a. Ten podkład ma przepiękne krycie, no i jest dosyć taki lekki na twarzy, nie czuć takiej, takiego obciążenia. Jedyne, jedyną wadą jest to, że nie trzyma się tak mocno jak ten właśnie ze Smashboxa, ale i tak daje radę. Jak go nałożę rano, to do wieczora na spokojnie wytrzymuje. Pokażę Wam też kolor. Kolejnym jest też nowość u mnie i mega zaskoczenie z MySecret. Jest to Matte Blur Effect Makeup w odcieniu zero jeden Ivory. Zaskoczeniem jest poziom krycia i odcień, bo taki odcień jest naprawdę ciężko znaleźć. Jest to odcień bardzo mocno żółty, tak żółty, że aż muszę dokładać tam trochę jasnego fiksera, ale jest przecudowny. Właśnie mam go teraz na twarzy.
Pokażę Wam kolor. Jedyną rzeczą, której nie polecam, to nie polecam stosowania tego podkładu dla osób, które mają cerę tłustą. Na mojej suchej skórze ten podkład e, błyszczy, nie matuje, nie ma takiego efektu takiego olejnego połysku, ale też to nie jest e, mat. Mm, nawilża, także dla mnie to jest po prostu podkład idealny. Nie wiem, jak się będzie zachowywał u Was, u Was tych, które mają tłustą albo mieszaną, nie mam pojęcia. No i na koniec mój ulubieniec jest to A A jedwabisty podkład rozświetlający Lumi. Jest to mój ulubiony podkład na wiosnę, lato, jesień. Teraz bym chciała powiedzieć Wam o bazach, o fikserach, o klejach i takich różnych rzeczach. Palety zostawiam na koniec, bo są najfajniejsze. Jeżeli chodzi o bazę, to na co dzień używam czasami, jak się bardzo spieszę, właśnie tego korektora, o którym Wam mówiłam, ten z Astora Perfect Stay. A jeżeli chodzi o makijaże, to używam bazy właśnie białej bazy z N Y X-a. Nie dość, że ładnie się na nią wszystko nakłada, to jeszcze delikatnie rozjaśnia nam powiekę i ogólnie makijaż wygląda lepiej i trzyma się dużo dłużej. To cudo to jest, to jest cudo roku, po prostu cudo roku dwa tysiące szesnastego u mnie. Glitter Primer z N Y X-a, mistrzostwo świata. Cudo totalne, nie dość, że przykleić na to brokat, to jest po prostu pięć sekund i brokat nie ma prawa spaść. To wszystkie pigmenty, sypkie cienie, to jest po prostu jedno wielkie wow. I jest już dostępny w Polsce, także... No i baza pod podkład. Ulubiona, najpiękniej pachnąca na świecie baza, to już już moja y, chyba trzecia butelka. Jest to baza z Bielendy, taka z perełkami. Mega nawilża, to jeszcze cudownie pachnie. Naprawdę ten zapach, jak ja bym mogła go Wam przekazać jakoś. Wąchajcie. Kosztuje trzydzieści złotych i taka butelka, jeżeli używacie tego same, to powinna Wam starczyć na miesiąc. Chyba że macie tak strasznie suchą skórę jak ja i ona pochłania po prostu aż trzy cztery pompki tego pod jeden makijaż. No i ja jeszcze nie używam tego tylko dla siebie, więc mi to idzie dużo szybciej, ale i tak jest mocno wydajna. No i jeszcze pokażę Wam klej, bo o niego cały czas pytacie. Klej, który używam, to jest klej Duo, ten e, przeźroczysty. To jest klej, który mogę polecić, żebyście kupowały, bo naprawdę jest przeboski. No to co? To lecimy teraz pudry. Najtańszy jest puder z Technika. Jest to puder transparentny, mega jest go dużo. Ja już to opakowanie mam cztery miesiące i, i, i nadal jest go powiedzmy dwie trzecie. Także jest bardzo, bardzo wydajny. Drugim pudrem jest puder z N Y X-a Stay Matte But Not Flat. Jest to taka puderniczka z lusterkiem, z produktem, którego jak widzicie już prawie nie ma. No i ma tu jeszcze pod spodem taką skrytkę, gdzie jest bardzo fajnej jakości gąbka do nakładania. Jest mega wydajny, ma bardzo ładny kolor i jest w całkiem spoko cenie. No i teraz czas na najdroższy, jest to Make Up Forever H D. Uwielbiam kłaść go pod oczy, po prostu uwielbiam. Po prostu mi mega pasuje. Też na całą twarz jak najbardziej, ale po prostu pod oczy go uwielbiam. I na te miejsca, gdzie się świecę, wygląda wtedy bosko. Jesteśmy już coraz bliżej końca. Teraz chcę Wam pokazać pomadki. Mam swoje dwie ulubione firmy na ten rok. Pomimo tego, że dostawałam dużo drogich markowych pomadek, no na przykład nawet Urban Decay, Vice. Dostałam te pomadki, część mi się spodobała, część nie bardzo, część nawet nie otworzyłam, bo po prostu pokrywały mi się z innymi pomadkami, które lubię i, i nie wiem, jakoś no, no, no uważam, że te pomadki jak na swoją cenę i ogólnie też, nawet jakby nie patrzeć na cenę, to są bardzo dobrej jakości. Pierwsze to są dwie z N Y X-a pomadki i akurat te dwa kolory uwielbiam. Jest to Soft Matte Lip Cream. Ta większa wersja to jest zero dwa, a ta mniejsza wersja to jest wersja z kalendarzyka adwentowego, który widziałyście i u mnie na Snapie, i na Facebooku, i na Instagramie. Jak zrobię Wam szybkiego swatcha. Jasny kolor zero dwa. Wygląda tak, jest to taki, oba mają taki trochę pomarańczowy pigment w sobie. I ten z kalendarza wygląda tak. Są dosyć podobne, ten z kalendarza jest trochę ciemniejszy, trochę bardziej czerwony. No ale jak dla mnie na co dzień pomadki idealne. I druga marka to jest Golden Rose. Te pomadki to jest po prostu, no ja nie wiem, no zaskoczyły mnie na maksa, bo jak na taką jakość ceny mają świetną. Żeby brzydko nie powiedzieć, cenę mają świetną. Ja swoje trzy ulubione kolory pokazuję Wam. Często dostaję pytania, szczególnie na Instagramie, jaką pomadkę masz dzisiaj na ustach. To jest albo jedna z tych trzech, albo miks któryś z tych trzech. Moje trzy ulubione kolory to zero dziewięć, dziesięć i dwanaście.
Pokażę Wam teraz dwa produkty do brwi jednej marki, które po prostu podbiły moje serce. Często właśnie pytacie o brwi, o to czym, jak i tak dalej. Jest filmik, tutaj w i też będziecie miały taka informacja jest w którymś rogu, tylko jeszcze nie ogarnęłam w którym. Pierwsza rzecz to paleta z Kobo, którą znacie. W środku macie lusterko, bardzo fajny pędzel do modelowania brwi, dwa cienie do malowania i jeden cień, oj, macie dwa cienie do brwi i jeden cień do łuku brwiowego. To są najlepsze kolory dla mnie, jeżeli chodzi o sypkie cienie do brwi. I teraz Eyebrow Shaping Gel też z Kobo w odcieniu jeden Taupe. To też jest produkt, który mnie mega zaskoczył. Jest to taka maskara do brwi w siwym takim odcieniu. Bardzo fajnie modeluje i koloruje brwi. No i teraz czas na tusze. Pokażę Wam dwie maskary, które mi się mega podobają i których szczotki są mega, mega, mega cudowne. Pierwszą, również zaskoczenie, jest to e, firma MySecret. Szczerze mówiąc, to jakoś mnie nigdy nie ciągnęło, żeby spróbować od nich tuszy. No a jednak jest to trzysta procent Sensual Volume. Szczoteczkę ma taką gumową, niby zwykłą, ale cudownie podkręca rzęsy, dodaje im objętości, długości. Ja Wam pokazywałam na Snapchacie. Musicie mnie po prostu na Snapchacie śledzić, żeby widzieć wszystkie nowości. Snapchat vaniulaa przez V i dwa A na końcu. Śledźcie mnie na Snapie, w opisie też macie nazwę moją Snapchata. Na Snapchacie najwięcej się dowiecie. A drugą maskarą jest maskara z Sephory, która się nazywa The Mascara. Ona ma już szczotkę bardziej taką futrzastą i dużo większą, ale też przepięknie modeluje i właśnie rozdziela, wydłuża rzęsy. Teraz produkty dla wszystkich srok, czyli brokaty. Brokat ulubiony, najlepszy, najcudowniejszy, który używam już chyba od trzech lat. Jest to Inglot pięć X L. Jest to gruboziarnisty brokat, który świeci na taki jakby, on świeci na taki jakby multicolor. No i daje przepiękny efekt, tak rozświetla makijaż, dodaje takiego wow, takiego glam looku, że, że po prostu jest pff, kosmos. Druga sprawa to są brokaty z Nyxa. Ja mam na razie zielony i złoty, ale próbowałam kilku jeszcze innych i są naprawdę przepiękne. Też są dosyć gruboziarniste, nie wiem, czy to widać, wysypię trochę na zakrętkę.
I też pięknie świecą, dodają dużego uroku makijażowi. No i nareszcie przyszedł czas na palety. Pierwszą paletą będzie paleta, którą mam najkrócej, bo tylko dwa tygodnie, ale zdążyłam już zrobić nią tyle makijaży. Jest to paleta Nikkie Tutorials. Zalicza się to jeszcze do dwa tysiące szesnastego, bo dostałam ją na święta. Jest to przepiękna paleta, w której jest dziewięć cieni, dwa róże, rozświetlacz i bronzer. I po prostu pigmentacja i, i, i cały zapach i to wszystko po prostu czad. Aktualnie nie ma dla mnie lepszej palety. Jeżeli chcecie zobaczyć makijaż tą paletą, to też pokaże się on w i. Jeżeli już zlokalizowałyście, gdzie jest i, czy po tej, czy po tej stronie, to też kliknijcie. No i ta paleta niestety jest droga i ciężko dostępna w Polsce, ale musiałam Wam ją pokazać jako pierwszą, bo <sighs> urzekła mnie. Pokażę Wam teraz paletę neutralną i taką, w której jest bardzo dużo cieni na co dzień. Jest to paleta z N Y X-a, Eyeshadow Palette Ombre. W... I to jest numerek trzy. Jest tu dużo fajnych cieni, dużo jej używałam właśnie na Snapie. I na Instagramie też jest dużo mini tutoriali tą paletą, także zapraszam Was też tam. Kolejną paletą dostępną chyba w każdym mieście, jeżeli w Waszym mieście jest Sephora, to, to jest dostępna. Jest paleta właśnie z Sephory, Colorful Pale to Rich Taupe pięć. I jest tu pięć cieni, jest Glittery Beige, Pink Beige, Taupe, Deep Taupe i Deep Brown. Pigmentacja też jest bardzo fajna tych cieni. I cena tej palety to chyba siedemdziesiąt sześćdziesiąt złotych. No ale ja ją nabyłam na promocji, około pięćdziesiąt kosztowała. No i na koniec najdroższy mój nabytek, czyli paleta z Urban Decay Electrics. Kolory są pięknie napigmentowane. Po prostu zobaczcie. Jeden przejazd, ciach, ciach, ciach. Może jeszcze tego. Ciach. Widzicie? Taka pigmentacja. I te cienie są tak wydajne, że to jest kosmos. Wystarczy po prostu delikatnie zamoczyć pędzel i macie tyle produktu. No i mówię Wam, aż, aż nie mam słów. Cena tej palety to jest ponad dwieście złotych, chyba dwieście pięćdziesiąt, ale warto.
Warto. Dla artystycznych makijaży warto. No i co, kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że w dwa tysiące szesnastym roku podobały Wam się moje filmy, a dwa tysiące siedemnasty będzie tysiąc razy lepszy. No i chciałam jeszcze tak podziękować twarzą w twarz, monitor w monitor, za te ponad dwa tysiące subskrypcji. Ja takie miałam takie postanowienie w sercu, żeby, no nie wiem, do końca dwa tysiące szesnastego było nas powiedzmy tysiąc, tysiąc pięćset, ale tysiąc to było moje takie szczere, głębokie marzenie. A tu jest nas ponad dwa tysiące i ta liczba cały czas rośnie. I mega bym wam chciała podziękować za no, tyle subskrypcji. Na Facebooku jest was już ponad trzy tysiące, na Instagramie też dużo, Snapchat też ostatnio zaczął się uaktywniać. No i tak chciałabym wam podziękować, bo gdyby nie wy, to bym pewnie nie miała tej motywacji, żeby siedzieć sama przed kamerą i nagrywać. Ten dwa tysiące szesnasty był dla mnie mega szybkim rokiem, nie wiem w ogóle, kiedy mi zleciał i tak pach i go już nie ma i się skończył, ale obiecuję wam, że w dwa tysiące siedemnastym postaram się wycisnąć z siebie jeszcze więcej, tyle ile mogę. <laughs> Dzięki bardzo, że mnie oglądałyście. W komentarzach nie zapomnijcie napisać, które z tych kosmetyków używałyście, które nie, które byście chciały używać, albo swoje ulubione kosmetyki. Ja też bardzo chętnie przetestuję coś, czego jeszcze nie testowałam, a co się Wam sprawdziło. No dobra, to do zobaczenia następnym razem. Mua! Buziaki!